Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie wbić kolejną postać na 30 rangę, dokładniej na 1000 pucharków, ponieważ już niedługo, moi drodzy, nie będzie to 30 ranga, 50 ranga, zresztą więcej informacji macie w tym odcinku, więc polecam sobie wbić, moi drodzy, jak ktoś z was jeszcze o tym nie wie, bo się bardzo dużo będzie zmieniało w BS-ie, no ale póki co jest to 30 ranga, więc dobijamy, moi drodzy, ten 30 rank na Mandy w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że się uda. Mandy aktualnie bardzo dobra postać, zresztą nawet ostatnio był odcinek najlepsze postacie w 31 sezonie, który jakoś dużo wyświetleń nie zrobił, nie wiem czemu, widzowie, pytacie się mnie, jakimi postaciami grać w tym sezonie, co jest mocne, powiedziałem wam, co jest mocne, była tam też wymieniona Mandy. Mandy wbijam dzisiaj na 30 rank, a wy się dalej mnie pytacie, więc widzowie, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby takich odcinków nie przegapić, bo nie wiem, czy w sumie w przyszłym sezonie znowu nagrę taki odcinek, skoro no one nie robią jakichś dużych wyświetleń, więc widocznie was nie interesują. Ale z drugiej strony się mnie o to pytacie w kółko, więc w sumie nie wiem, napiszcie w komentarzach, widzowie, czy robi takie odcinki, czy nie robić. Gramy na Miko, Piper oraz Gusa, więc zobaczymy. No tutaj Mandy bardzo fajna, jedynie co to bardzo mi wkurza, że jest ten murek na środku, to jest giga wkurzające generalnie. Gdyby tego murka nie było, to by było wiele lepiej. Dobra, no on musi uważać tym Lary, żeby tutaj nie padł głupio. Okej, jeszcze tutaj jakby się udało tam trafić, udało mi się raz jedynie trafić tą koleżankę Piperkę, ale jestem w dobrym miejscu ustawiony, jestem w bardzo dobrym miejscu nawet ustawiony, bym powiedział. Im będzie ciężko wyjść z tej strony, oni muszą właśnie iść bokiem. Tamten nasz Gus, moi drodzy, może podoła, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja myślę, że muszę walnąć sobie takiego ulcika. Dobra, znokautowałem tam jednego, bardzo ładnie. Piper mnie znokautowała, ale oni bez problemu dają radę, więc jest dobrze. Wygraliśmy pierwszą rundę, zobaczymy, jak będzie szło w drugiej. Ten Miko jest wkurzający, ten Miko jest giga wkurzający, bo on bardzo dobrze trzyma po prostu nas, że ciężko jest nam jakkolwiek do niego podejść, no bo może wskoczyć i każdego z nas tak szczerze porobić, więc no to jest problematyczne jedynie. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Piper tutaj mocno poszuje, nie wiem, co ona tutaj szuka. Oj, tutaj będzie ciężko, żeby nasz Gus, moi drodzy, coś zdziałał. No ja nie trafiam tej Piper, naprawdę. Raz, dwa, dobra, udało się trafić dwa razy, bardzo fajnie, moi drodzy. Miko to szkoda w ogóle ultować, bo on może przeskoczyć i nas znokautować. To jest ten problem właśnie w Miko. No i tutaj jakby się udało go naklepać, naklep go, dobra, idealnie. Udało się naklepać, moi drodzy. Tutaj jeszcze, moi drodzy, idzie ten wariacik. Tego wariacika jakbyśmy ściągnęli, to by było spoko, albo go zultuję w sumie. Dobra, został zultowany, jeszcze tutaj go dobijam, pięknie, moi drodzy. No i została Piper, no to powinniśmy dać radę. Powinniśmy dać radę, bo jesteśmy we dwójkę. Ja się tutaj podleczę. Larry i Lowry też, moi drodzy, wychodzi. Dobra, bardzo ładnie. Nie, no to będzie winek, bardzo fajnie, moi drodzy. Spróbujmy sobie tutaj naklepać tą Piperkę na daleko, tylko właśnie ten murek, moi drodzy, giga Przeszkadza. Dobra, dobijamy. Nie udało mi się trafić. Okej, teraz myślę, że on dobije. Dobra, bardzo ładnie. Mamy to, udało się zwyciężyć, więc jest dobrze. Pierwsza runda wygrana, moi drodzy. Znaczy pierwsza runda, pierwszy meczyk. Pierwszą rundę również wygraliśmy, bo dwie rundy z rzędu żeśmy wygrali. 968 aktualnie na moim Mandy. Lecimy dalej, moi drodzy. Lećmy dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Brakuje nam tutaj jednego randoma, więc fajnie, bo dobiera randomy, z randomami zazwyczaj wygrywamy, no bo oni to wiecie, jak to wygląda granie z randomami. Więcej informacji macie w tym odcinku, czyli jak być lepszym w Brawl Stars, <laughs> moi drodzy, więc polecam sobie obejrzeć, jak być lepszym graczem w Brawl Stars, między innymi nie grać z randomami, bo z randomami jest ciężko, na wyższych pucharkach oczywiście, na niższych można sobie tam pykać z randomami. A my startujemy z kolejną gierką, Piper, Brock oraz Miko, więc znowu ten Miko wkurzający, moi drodzy, będzie, ale dobra, ładnie tam żeśmy ściągnęli Piperkę, więc jest dobrze. Bardzo fajnie i moi drodzy, w ogóle mamy dosyć ciekawy team comp, ponieważ w tym team compie mamy dwie dobre postacie na ten sezon, więc kto oglądał odcinek z najlepszymi postaciami w 31 sezonie, to wie, jakie są te dwie postacie, więc możecie napisać w komentarzach, zobaczymy, kto jest tutaj wiernym widzem i ogląda wszystkie odcinki na kanale, że wie, jaka postać jest dobra. Dobra, bardzo ładnie. Okej, tutaj jeszcze dobiję tego Brocka. Ja mam loa, więc będę uważał. Dobra, ładnie dobili. Pięknie, moi drodzy, no powiem wam, że idzie bardzo dobrze, idzie naprawdę bardzo dobrze i oby ten tysiak zaraz siadł, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie na spokojnie, Pipereczka, nie, Brock tam jest, dobra, dostał gonga. Piperka jest w tym miejscu, Piperka jakbyśmy znokautowali takim strzałem. Oj, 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 proszę państwa, nie no, jaki snajper. Jaki snajper, co tutaj się wydarzyło w ogóle, to ja nie mam pytań. Dobra, tą małpę jakbyśmy znokautowali, to by było spoko, może zróbmy sobie, aha, no to fajnie sobie zrobiłem, człowieku, jak ona w takim miejscu sobie poszła, a ja chciałem właśnie ją dobić za tą ścianką. Dobra, czy tutaj uda się coś zdziałać? Zobaczymy. No jesteśmy w trójkę, więc raczej ta małpa nas nie naklepie. Bardzo ładnie, mamy kolejne zwycięstwo, moi drodzy. 970, ile już mamy pucharków? 976, 24 pucharki jeszcze. 24 pucharki, czyli są to 3 giereczki. 3 giereczki, moi drodzy, i będziemy mieli wbitą Mandy na 30 rank. Albo na 1000 pucharków, albo na, moi <laughs> drodzy, 50 rank, bo zależy, jak to woli. Można już w sumie mówić tym nowym systemem, który niedługo wejdzie do giereczki. Ale ja tam zawsze mówię, że na 1000 pucharków, więc wbijamy po prostu tysiaczka na, moi drodzy, Mandy. No i też nie wiem, czy robić kolejne odcinki zbijania tych tysiaków, bo teraz będzie łatwo to wbijać. Co prawda mi tam zostało dosłownie parę postaci do wbicia. Tam chyba jak już biję tam wariatkę, to mi zostanie, moi drodzy, postaci 16. Więc no nie wiem, czy jeszcze nagrywać te odcinki zbijania tysiaka, czy nie nagrywać. Dajcie znać w komentarzach w sumie, czy chcielibyście, czy nie.
Dobra, okej. Oj, oj, tu będzie ciężko. No, nie, no, tu będzie przegrana. Ale mam ulta, więc moi drodzy, ulcik się przyda akurat. Dobra, chociaż jakbym teraz dobił, kurde, nie udało mi się. Teraz dobiję, no ale to i tak nic nie da. No to i tak nic nie da, kurczę, dobijają mnie. Ajajajajaj, zobaczymy, zobaczymy. Może, moi drodzy, uda mi się kogoś ustrzelić w jakiś fajny sposób. Zróbmy sobie coś takiego. Może ktoś tam poszedł w bok, nie poszedł. Pewnie midem poszli. Midem też nie poszli, gdzieś się poukrywali, albo po prostu nie trafiłem i strzeliłem obok. Unlucky. Dobra, spróbujmy sobie, moi drodzy, tutaj znokautować tego Gusa. Fajnie by było. Ta Bonnie też dużo robi. Ta Bonnie giga dużo robi, bo widzę, że ona tutaj nokautuje tego naszego Gusa, więc no ciężko, ciężko mu jest jakkolwiek przejść. Okej, Bonnie jeszcze sobie naładowała ulta, ten Gus przeszedł na drugą stronę. Może Greya byśmy znokautowali, jakbyśmy Greya znokautowali, to też spoko by było. Kurczę, jeszcze ta Bonnie przeskoczyła, nie, no to będzie przegrana. Ale może będzie underdog, może będzie underdog, zobaczymy. Bo oni w miarę dobrzy są, więc może dobijają jakieś wyższe pucharki, albo po prostu nas znokautują. Mają, nie wiem, 1070 takim team compem i po prostu dostaniemy minus 10. Nie no, to jest, widzowie, bez szans. To jest bez szans tutaj na 100% przegrywamy, no ale miejmy nadzieję, że będzie underdog, to nam się passa utrzyma. Zobaczymy, czy tak będzie. Uwaga, uwaga, kończy się meczyk. No znokautowali, znokautowali. Zaraz zobaczymy, na kogo żeśmy grali. Na jakiś, nie wiem, nie znam tych ziomali, ale jest, moi drodzy, underdog. Zobaczmy, ile pucharków dobijali. Dobijali, no dobra, Gus dobijał sobie 35 rangę, więc lećmy dalej, zobaczymy, moi drodzy, co z tego wyniknie. Trzy giereczki jeszcze nam brakuje do wbicia, moi drodzy, tej Mandy, więc miejmy nadzieję, że teraz nam da jakiś bambiczków i na spokojnie sobie to dobijemy. Zaczynamy kolejną rundę, moi drodzy. Lili, Kolcik oraz Gaz, więc no ciekawe, ciekawe tutaj postacie powybierali. Lili jest dosyć ciekawym wyborem tutaj, bo jeszcze za dużo Lili tutaj nie widzieliśmy. No i tutaj bez problemu sobie z nią poradziliśmy. Oni jacyś mniej ogarnięci są, widzę, że mocno tak raszują. No aha, jak on mnie trafił w ogóle, wytyfy. Dobra, ten Gus jest naprawdę, widzowie, jakiś potężny. Co to za ziomalek, moi drodzy. Ja go oczywiście już ostatnio wbiłem na 30 rank. Nie wiem, czy z tego był odcinek. Nie, nie było tego odcinka, bo ja wtedy wbijałem na live'ie, ale był z tego odcinek na kanale Pandow, bo na Pandow są najlepsze momenty z live'ów, więc polecam sobie wbijać właśnie na mój drugi kanał. Subskrybujcie go, bo tam macie właśnie najlepsze momenty z live'ów, a też na live'ach ostatnio często wbijam jakąś 30 rangę. No i wtedy nie ma z tego odcinka, tylko po prostu w najlepszych momentach z live'ów macie moment, jak już dobijam właśnie ten 30 rank, więc polecam sobie wpaść i obczaić, moi drodzy, jak to wygląda. Kurczę, nie trafiłem tego Colta, unlucky. Fajnie by było go znokautować. Dobra, trafiłem go idealnie, moi drodzy, i spróbujmy go teraz dobić. Jakby się udało, to by było idealnie. Dobra, trafię go, trafię go, dobra, trafiliśmy go bardzo ładnie, maloła, dobijamy pięknie, moi drodzy. Mamy to zwycięstwo w pierwszej rundzie, lećmy dalej, miejmy nadzieję, że tutaj uda nam się znowu zwyciężyć. Trzeba uważać jedynie na tą Lili, bo ta Lili naprawdę sporo może, moi drodzy, zdziałać. Ta Lili może nas tutaj znokautować generalnie, ona jest bardzo niebezpieczną postacią. Trafię tam kogoś, nie trafiłem, kurczę, źle to troszkę wymierzyłem, tak szczerze. Lili, moi drodzy, dostaje na razie na łeb od naszego Larry'ego, więc jest dobrze.
Lary tutaj ładnie ją kontroluje, bardzo ładnie. Gus nas również tutaj na midzie trzyma tych przeciwników. Oj, tutaj Lary, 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 dobra. Lary padła, Lili też padła i Gus tylko został, to na spokojnie, moi drodzy. Na spokojnie sobie to dobijamy, bardzo ładnie. Kolejne zwycięstwo na naszym koncie, no szczerze mówiąc idzie nam naprawdę bardzo dobrze. Jedynie co, to raz żeśmy właśnie tam przegrali na tych ziomali, co dobijali 1200, ale tak no to piękne giereczki tutaj nam sypie. 15 pucharków, moi drodzy, jedynie dwie giereczki dzielą nas od wbicia kolejnej 30 rangi na moim koncie, więc lecimy. Mamy 3 na 6, da nam teama, nie, daje nam randomów. Bardzo dobrze, jak nam daje randomów, to powinniśmy znowu zwyciężyć, więc miejmy nadzieję, że to są jakieś bumpiki i zaraz ten 30 rank dobijemy. Ciekawy tutaj team comp wylosowało. Jest Grom, jest Leon, moi drodzy. Kolcik pewnie na mida, Grom z boku. Zobaczymy, jak Grom zagra, bo jak Grom będzie dobry, no to może być nam ciężko, ale miejmy nadzieję, że nasz Larry i Laurie tutaj bez problemu sobie podoła. Kolcik widzę, że chce nokautować te ściany. Okej, no w sumie jak znokautuje te ściany, no to będzie to problematyczne dla naszego Larry'ego, ale również dla ich, moi drodzy, Groma, więc mi to tam w sumie w miarę pasuje. Jeszcze rozwalili mi ściankę na midzie, no ja dziękuję im bardzo generalnie, <laughs> bardzo im dziękuję. Bardzo fajnie, że coś takiego zrobili, moi drodzy. Trzeba tego Leona znokautować, tego Leona trzeba znokautować, bo jak on naładuje ulta, to on może nas podjechać w prosty sposób, będzie wtedy lipa. Fajnie było, jakbyśmy sobie znokautowali jeszcze tego, moi drodzy, Groma. Ten Leon tutaj gdzieś przyszedł do boku. No nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba, tak szczerze. Zobaczymy, co tutaj się uda zdziałać jeszcze, moi drodzy, na nich, ale mamy szansę na zwycięstwo, tak szczerze, mamy szansę na zwycięstwo. Tylko że w pierwszej rundzie raczej przegramy, bo tutaj niestety już ten nas gaz padł, ale jak będzie cała ta mapa zniszczona, to powinno w miarę łatwo nam pójść. Kurczę, prawie Colta jeszcze dobiłem. No, walę ulta na mida, widzowie, ryzykuję, zobaczymy, może się akurat uda, może kogoś trafię, trafiłem kogoś, więc jakiś upuść, moi drodzy, poszedł midem. Nie wiem, gdzie ten Leonik jest. Dobra, trafiłem Groma. No fajnie by było, jakbym znokautował tego Groma, to by było, widzowie, dosłownie idealne rozwiązanie. Jakby się udało znokautować. Kurczę, 3600, ile on zadaje ten Grom, to jest chore. Dobra, znokautowaliśmy Leona, więc przynajmniej tyle. Grom tutaj za dużo nie zdziała, nie ma ścian, więc generalnie ten kolcik troszkę nie pomaga temu Gromowi w swoim teamie, ale to są randomy najprawdopodobniej, bo z tego co widziałem, to raczej randomów sypało. Dobra, poleciał ulcik, niestety nie trafiłem go, więc troszeczkę zmarnowałem, a szkoda, mogłem zostawić na kolejną rundę. Okej, dobra, tutaj może się uda, moi drodzy, jeszcze jakoś naładować. Okej, przynajmniej jeden strzał. No zobaczymy, nie wiem też, ile Leonowi brakuje do Hypercharge'a i czy ma ulta w tej rundzie. Jeżeli ma ulta, no to może być już naprawdę ciężko, bo on po prostu od razu kogoś z nas podjedzie i od razu kogoś znokautuje. Tutaj musi uważać ten Larry i Lowry, żeby nie padł. Okej, spróbowałem tam trafić, ale się nie udało. No i nie wiem, gdzie jest ten Leon, nie wiem, gdzie jest ten Leon, czy on tam gdzieś nie kampi, żeby zaraz wlecieć z ultem. Ja bym tutaj tak nie puszował na miejscu tego gasa. Ten gaz mocno tutaj, moi drodzy, puszuje. Dobra, ale znokautował bardzo ładnie. Leonik nie ma ulta, bardzo dobrze, dobija go jeszcze pięknie. Dobra, mamy zwycięstwo, moi drodzy. Gierka o 1000 zaraz, gierka o tysiaka.
Za chwileczkę gierka o tysiaka, pięknie udało nam się tutaj wygrać tą rundę, no za dużo nie zrobiłem, nie ma co ukrywać, że tutaj za dużo nie zrobiłem, 1-1 staty, 22 tysiące damage'a, więc najgorzej z mojej drużynki, ale może się odkuję w kolejnej rundzie, moi drodzy, gra o 1000, gra o 1995, moi drodzy, więc zaraz sobie kogoś ogarniemy i mam nadzieję, że zaraz właśnie tego tysiaka, moi drodzy, dobijemy, więc 5 pucharków brakuje, dobrało nam teama, zobaczymy, kogo nam tutaj dobierze i mamy Kenjiego, Miko oraz Bo. Dobra, to <laughs> będzie bardzo wkurzający team comp, to będzie giga wkurzający team comp, bo Miko będzie od razu podjeżdżał, Kenji to samo, więc będzie ciężko cokolwiek zdziałać, ale zobaczymy, miejmy nadzieję, że nam się uda. No i Bo też nam idzie, też będzie wkurzający z tymi swoimi atakami. Będzie ciężko, będzie ciężko. Myślę, że trzeba bardziej się sfokusować na tych wariatów z boku, bo oni giga szybko przejmują mida właśnie tymi swoimi postaciami, ale fajnie, bo Kenjiego znokautował gaz, więc to mi się podoba. Jesteśmy w trójkę na dwójkę, więc możemy tutaj coś zdziałać. Fajnie jeszcze tego Miko poobijałem. Mam ulta, ulta sobie zostawię na kolejną rundę. Dobra, gaz ładnie porobił. Trafiam jeszcze tego wariata, nie trafiłem go oczywiście, ale chyba go tam dobiją, bo on ma mega loła. Bardzo ładnie udało mi się go dobić. Pięknie, moi drodzy, bardzo dobrze, to mi się podoba. Leci ulcik na mida, może oni zapomnieli, że mam ulta i uda mi się kogoś trafić. Udało mi się kogoś trafić, nie wiem kogo. Zaraz zobaczymy, kto to jest, moi drodzy. Miny jeszcze sobie tutaj rozbroję, żeby tutaj mnie przypadkiem nie znokautował zaraz ten wariacik. W ogóle on ma tego dziwnego skina, bo to jest chyba ten mityczny skin, tak mi się wydaje. Nie wiem, bardzo rzadko widzę, żeby ktoś grał tym skinem. Nie wiem, czy mało osób go kupiło, czy jak to wygląda. Dobra, gaz ładnie, dawaj, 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 jeszcze traf tego jednego. Jakby to trafił. O, dobra, idealnie. No to został tylko Kenji, moi drodzy. No to Kenjiego powinniśmy dać sobie radę we dwójkę. Powinniśmy dać sobie radę, bo Kenji, moi drodzy, tutaj za dużo nie zdziała. Chyba że właśnie nas podjedzie, jak będziemy stali obok siebie i wtedy ultem znokautuje, ale jak mu będziemy, nie będziemy mu dawać, moi drodzy, szans na podjazd, no to będzie mu ciężko cokolwiek zdziałać. Chciałem jeszcze tutaj ulcikiem, nie udało się, musi tutaj uważać, ma ulta, dobra, no to już jest G. To już jest, widzowie, 1000, to już jest w tym momencie 1000 na mojej Mandy, bardzo ładnie, podoba mi się to, moi drodzy, dzięki temu dobiliśmy sobie tysiaka, 1006 na Mandy. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!